Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który jest jak teściowa. Wszyscy go znamy i wszyscy wiemy, że potrafi napsuć krwi, ale rzadko przyznajemy, że mamy z nim problem. Chodzi o porównywanie się do innych. Niektórzy robią to w myślach, inni na Instagramie, a jeszcze inni na imprezie u znajomych, wmawiając sobie, że ich życie jest gorsze, bo ktoś ma lepszy samochód albo bardziej wypielęgnowane rośliny doniczkowe. Porównywanie się do innych nie jest wymysłem współczesności. To wbudowany mechanizm naszego mózgu. Jest częścią naszego przetrwania. Dawniej nasi przodkowie musieli wiedzieć, kto w grupie jest najsilniejszy, żeby nie dostać w zęby, a dziś mózg nadal namawia nas do oceniania siebie przez pryzmat innych. Mózg działa jak mały detektyw. Ciągle ocenia, czy jestem w porządku, czy inni mają lepiej. Tylko że teraz zamiast patrzeć na ludzi w wiosce, patrzymy na ludzi na Instagramie, TikToku i Facebooku. Efekt? Permanentny stres i poczucie nie wystarczam. Jakie mamy rodzaje porównań? Porównania w górę. Patrzysz na kogoś, kto robi coś lepiej, ma więcej sukcesów, piękniejszy wygląd. Tu jest ryzyko frustracji i poczucia niższości. Drugim rodzajem jest porównywanie w dół. Patrzysz na kogoś, kto ma gorzej od ciebie. Tu może pojawić się poczucie wyższości, ale i tak nie jest zdrowe psychicznie, bo opiera się na krytykowaniu innych. I trzeci rodzaj, porównywanie z samym sobą, najlepsze porównywanie. Patrzysz na siebie sprzed miesiąca, roku czy tygodnia i oceniasz własne postępy. Tu rośnie poczucie satysfakcji i motywacji. Jakie są zagrożenia z porównywania się? Porównywanie się do innych nie jest tylko w głowie. Ma realne skutki psychiczne i fizyczne, a oto niektóre z nich. Porównywanie się do innych obniża naszą samoocenę. Im częściej patrzysz na innych i myślisz, oni mają lepiej, tym mocniej wątpisz w siebie. Zazdrość i frustracja. Nagle każdy sukces znajomego staje się twoją porażką. Zniechęcenie i prokrastynacja. Patrzysz na czyjeś osiągnięcia i mówisz sobie, nigdy nie osiągnę tego poziomu, więc odkładasz własne działania. Wypalenie i chroniczny stres. Permanentne porównywanie się zużywa twój umysł jak telefon, którego bateria nigdy się nie ładuje. Niekonstruktywna rywalizacja. Zamiast motywować, porównania często prowadzą do frustracji i niezdrowej rywalizacji z samym sobą lub innymi. Krótko mówiąc, porównywanie się do innych to jak wchodzenie do labiryntu pełnego pułapek bez mapy i z zamkniętymi oczami. Porównywania się można się oduczyć. Jak to zrobić? Przejdźmy do konkretów. Nie mówię po prostu przestań, bo to nie działa. Trzeba działać krok po kroku. Przede wszystkim świadomie zauważać porównywania.
Pomoże w tym ćwiczenie, w którym zaczniesz zwracać uwagę na myśli typu on ma lepiej, on jest przystojniejszy, ona jest piękniejsza, mądrzejsza, bogatsza. Zapisz je w notatniku. Samo zauważenie zmniejsza moc tych myśli. Porównywanie w odpowiednią stronę. Zamiast patrzeć na innych i czuć się gorszym, porównuj się do siebie sprzed miesiąca, roku czy tygodnia. Na koniec dnia zapisz 3 rzeczy, które zrobiłeś lepiej niż wczoraj. Nawet małe postępy są zwycięstwem i nikt ci ich nie odbierze. Praktyka wdzięczności. Wdzięczność działa jak magiczna odtrutka na porównania. Codziennie zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być zdrowie, rodzina, ukochany kubek do kawy. Badania pokazują, że ludzie praktykujący wdzięczność znacznie rzadziej porównują się do innych. Detoks od mediów społecznościowych. Instagram, TikTok, Facebook to nieustanna wystawa życia innych ludzi. Zrób tydzień bez mediów społecznościowych lub obserwuj tylko konta, które dają Ci wartościową wiedzę. Mindfulness i skupienie na teraźniejszości. Świadomość chwili obecnej zmniejsza potrzebę porównania. Przez 5 minut dziennie skup się na oddechu i tym, co robisz tu i teraz. Zamiast myśleć, oni mają lepiej, powiedz, skupiam się na swoim kroku. Humor i dystans. Śmiech to potężne narzędzie. Gdy zobaczysz kogoś z lepszą fryzurą albo większym sukcesem, pomyśl, okej, super, ale ja dziś nie wylałem kawy na komputer. To mój mały sukces. Wzmacnianie własnej tożsamości. Poczucie własnej wartości to najlepsza ochrona przed porównywaniem się. Zrób listę swoich mocnych stron, sukcesów i cech, z których jesteś dumny. Codziennie dodawaj coś nowego, nawet drobnego. Małe zwycięstwa. Jak zacząć od dziś? Porównaj się do siebie sprzed miesiąca, nie do kogoś z internetu. Zapisuj 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Śmiej się z własnych potknięć. Obserwuj ludzi, którzy cię inspirują, a nie frustrują. Zauważ każdy mały krok, nawet jeśli to tylko niewylewanie kawy na klawiaturę. Pamiętaj, twój rozwój nie jest wyścigiem, a twoje życie nie ma metryki idealnego sukcesu. Porównywanie się do innych jest jak labirynt pełen pułapek. Łatwo się zgubić, ale z małymi ćwiczeniami, uważnością i dawką humoru można wyjść i zacząć cieszyć się własnym życiem. Porównaj się do siebie z przedwczoraj, bądź wdzięczny i śmiej się z własnych potknięć. Twoja droga jest wyjątkowa, a sukces mierzony jest w małych krokach, nie w lajkach na Instagramie.
Jeśli ten materiał Ci się spodobał, kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o psychologii i rozwoju osobistym. Pamiętaj, porównywanie się do innych jest opcjonalne, ale subskrypcja jest obowiązkowa.